Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Pani Gabriela Brzezińska, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej z siedzibą w Opatowie. Jest ona właśnie modernizowana, tak?
Tak, w najbliższym czasie w zasadzie remont już się rozpoczął. Przeprowadzamy dwa dosyć duże, jak dla nas, remonty. To jest w tej chwili trwa wymiana dachu, że tak powiem, papowanie całej powierzchni, że tak powiem, dachu na budynku, w którym się obecnie znajdujemy. Natomiast również w najbliższym czasie, prawdopodobnie już na początku sierpnia, będziemy remontować jeszcze centralne ogrzewanie w bibliotece. Będzie to obejmowało przede wszystkim wymianę wszystkich grzejników i odpowiednich, że tak powiem, tutaj jeszcze dodatkowych elementów oraz wymianę pieca.